E, słuchajcie, ten silnik jest na zębatkach. Tutaj słychać jakieś lekkie pukanie, ale tego pukania w ogóle zupełnie nie słychać podczas jazdy. Rower jest e, cichy podczas jazdu, co zaraz zobaczycie, bo będę zjeżdżał Trzygłowa, wersja S Works na oponach zjazdowych. Natomiast mam zamontowane dętki, większe ciśnienie niż lubię, więc muszę jechać ostrożnie. Na jeleniowskich ścieżkach ja bardzo lubię iść po prostu z wkładkami po tych kamieniach tak szybko, nie przejmując się tym, że kamienie są i mogą mi rozciąć opony, bo mam wkładki. Tutaj wkładek w tym rowerze nie ma, więc muszę być czujny, bo, bo chciałbym na tym rowerze dzisiaj jeszcze kilka zjazdów zrobić, więc lecę teraz trasy Trzygłów. Ważyłem ten rower przed chwilą. Rower w takiej specyfikacji z pedałami waży no dwadzieścia cztery kilogramy. Nie chcę być inaczej, ale jest to specyfikacja taka naprawdę solidna na widelcu trzydzieści osiem milimetrów, czyli grubym o trzysta gramów cięższym niż typowe trzydziestki szóstki, więc to musi ważyć. Damper Jenny też jest odrobinę cięższy od normalnego takiego dampera. To jest damper, który ma w sobie specjalną dodatkową komorę i jeszcze taki zawór, który pracuje i wchodzi do gry przy ugięciu dampera siedemdziesiąt procent. Po prostu na początku skoku przez siedemdziesiąt procent skoku to zawieszenie jest mega czułe, aktywne, pięknie wybiera. Natomiast pod sam koniec fest się usztywnia, dając progresję, więc mamy taki coil feel, że tak powiem, na początku, a potem pod koniec skoku pięknie ten damper nam się utwardza. Ja mam teraz napompowane dwieście P S I i już czuję, że to jest dla mnie jednak za dużo. Ja lubię jeździć takimi bardziej miękkimi rowerami. Przygrzmociłem teraz, przygrzmociłem obręczą, ale tutaj są karbonowe koła, więc raczej śladu na tych obręczach nie będzie. O, znowu była takie gruchnięcie lekkie w kamień. E, rower jest cichy. Rower jest mega cichy, a jedyne co słyszę to jest, to jest obijanie się albo klocków, albo tarczoklocki, ale ogólnie w tym rowerze troszkę cały czas, żeby nie być gołosłownym, zobacz, o to mi chodzi.
I to jest coś, co nie wiem, czy kwestia ustawienia, ale cały czas to grzechotanie tych tarcz słyszę. Z tyłu jest to samo. No nowy rower, więc tam te wszystkie zaciski czyściutkie, nie nachodziło tam jeszcze żadnego syfu. Może jak trochę syfu wejdzie, to te hamulce zrobią się cichsze. Nie to, że mi to przeszkadzało, tylko mówię, żebyście nie mówili, że nie mówię, bo ja wszystko mówię, niezależnie od tego, dla kogo materiał nagrywam. Taką mam politykę. O kurde, słuchajcie, tutaj zrobiłem błąd, ja muszę na siebie uważać, bo mam w kości martwicę. Trochę mnie to dyskwalifikuje w tym roku raczej z zawodów. Miałem drugi rezonans zrobiony. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Rower waży dwadzieścia cztery kilogramy. Natomiast to jest rower, który świetnie tą masę ukrywa. Inny rower, który kojarzę, który świetnie ukrywa ciężką baterię, to był Pivot Shuttle A M, czyli rower, na którym jeździ teraz Paweł Kurczab z Endurofiny. No i ten rower to samo, dwadzieścia cztery kilogramy na baterii osiemset, ale tego nie czuć. Zobaczcie, jak to prasuje, jak to się napędza. Można tym sobie łatwo się odrywać od ziemi, hop, i się odrywam. Damper bardzo czuły, w sumie może nawet nie jest za twardy, taki twardszy to zawsze troszkę szybszy. Nie no, rower jest petarda. Bardzo podoba mi się to rozwiązanie z baterią. Zrobili takie rozwiązanie, z którego Trek zrezygnował, albo Trek nie potrafił tego zrobić dobrze, z baterią wyjmowaną do boku. Tu jest teoria taka, że wielu klientów narzekało, że speca trzeba było przewracać do góry nogami, żeby wymienić baterię. Tutaj nic nie trzeba przewracać. O, miałem korzenie, pociągnąłem z bunny hopa. Aha, nie trzeba przewracać roweru, żeby wymienić baterię. Wymiana baterii jest bardzo prosta. Fajna maszyna. Czuję plecy na zjeździe, no bo chciałem tak aktywnie jechać, dużo się odbijałem od, od ziemi, więc wiadomo, dużo człowiek e, pracuje plecami. A tu jest człowiek, dzięki któremu ten materiał możecie obejrzeć. Michał Jeszcze raz zbijamy żółwika.
Cześć, dzięki.
Dziękuję, dziękuję za zaproszenie mnie na takie testy przedpremierowe, wyjątkowe.
Dzięki.
Więc mamy tutaj dużo rowerów do wyboru, do testowania, ale ja nie lubię się rozdrabniać, więc ja się skupiam na robocie i skupiam się dzisiaj tylko na tym rowerze. A recenzja tego roweru u mnie na drugim kanale doktor E-Bike. Zapraszam, piona, hej.